Powiem wam jeszcze jedno. Dlaczego stare cwele uczą tak męskie dziwki nie zwracać na drugą osobę w ogóle uwagi? Bo na przykład jak to czeka za mną, zanim ja gdzieś wyjadę, no to to stoi pół godziny wcześniej gdzieś tam i wszyscy to muszą omijać, nie? Dlaczego stare cwele na to w ogóle nie zwracają uwagi? Z tego względu, że to się dorobiło na cudzym garbie i dlatego to ma wyjebane na drugą osobę, bo pewne rzeczy zawsze idą w parze. No i tu właśnie to najlepiej widać. Znika many, many. No i męskie dziwki też znikają. Tak to działa. To działa i funkcjonuje tylko dzięki pieniądzom. Tam jest zdanie uzależnione od pieniędzy. Płacisz i żądasz. Tam jest pierw pieniądze, później zdanie, no i tak dalej. Wszystko w dół schodzi, nie? Głupszy od barana. <laughs> Kurwa, baran się okazuje mądrzejszy. A no, tak to niestety jest. Jak pieniądze rządzą, to... Jeszcze wcześniej, jak o tam stoją, widać je tu, tu, a tu jeszcze o... Gdzie tam jeszcze jest? Tu tego dużo. Popatrzeć trzeba. Tylko muszę schować, żeby mi męskie dziwki gdzie kurde w nocy mnie zajebały. Jak to jeszcze się brało, tutaj jest tam coś, jest, jest, także o, cyk, tu też jest. No i ten. I jak się tutaj to brało, to tak sobie przypomniałem, jak jechałem do sklepu rowerem, no to niekiedy jedno auto mnie gdzieś tam minęło, a niekiedy w ogóle. W tą i z powrotem. No niekiedy było i ze trzy, no jak tam na główną szos wyjechałem, nie? No to też, ale, a teraz no wyjeżdżam z domu męska dziwka. No jak zacząłem mieć od iluś tam lat z tymi męskimi dziwkami kamery, GPS-y, nie? No to od razu męska dziwka, nie? Na co tam wydawają pieniądze, no to stary cwel inwestuje, nie? Bo tylko przygłupy to mogą, tego mogą nie rozkminić. Ja jak robię, to mnie jebią po to, żebyś nie miał na kamery, na nic, nie? To wtedy stare cwele się cieszą, że to działa, nie? No, tak ogólnie to tak to właśnie działa. Że mnie się jebie, a stary cwel w męską dziwkę inwestuje w śmiecia, bo powie, ja na tobie to hajs zrobię. Bo kto mi będzie jakimś dziadkom po oknach świecił. <laughs>